Czyli króciutka przerwa techniczna. Zaciął się mój smartfon, no i w tej chwili mamy tutaj rozłączenie i znowu możemy e, zobaczyć, jak to tutaj zaznaczyć, mianowicie tak, w ten sposób. Tak, czyli w jaki sposób teraz konstruujemy te syntony, bo to też jest bardzo ważne, jak to elegancko narysować, czyli widzimy dwa rozłączenia i możemy już zobaczyć tak, że to będziemy mieli mm, addycja wiązania karbonylowego, czyli zobaczymy, że to będzie tak. Tutaj będzie plus, prawda? Synton do reagenta. I widzimy już, bo jak gdyby, a czyli tutaj mamy donor zero, a tu mamy akceptor alkil. Akceptor alkil. No i teraz zastanawiamy się, w jakiej reakcji można uzyskać. Co to jest za związek? A to jest acetal. Acetal, w jaki sposób można otrzymać acetal? Acetal otrzymujemy w reakcji alkoholu z aldehydem lub ketonem. Czyli jeżeli napiszemy A alkilowy, to w zasadzie tutaj nie to mieliśmy na myśli, tylko musimy napisać akceptor jeden, gdzie w zasadzie tym syntonem to będzie coś takiego, prawda? zero, jeden, czyli odpowiednie reagenty to będzie aceton plus Odpowiednio alkohol metylowy, tak, w środowisku kwaśnym, tak, czyli w środowisku kwaśnym następuje protonowanie O H plus, O H metyl, odpowiednio H plus musimy poprzemieszczać i kolejny atak kolejnej cząsteczki, tak, z oderwaniem wody daje nam odpowiedni, przepraszam bardzo, odpowiedni acetal. Czyli kluczowe tutaj to przekształcenie. Widzimy, że jak gdyby ten synton alkilowy w przypadku reagenta musi, e, musi zostać jak gdyby uzupełniony, rozwinięty do takiej struktury, która pozwoli przeprowadzić tą reakcję. To pokazuje na pewne kłopoty, jakie istnieją nawet przy rozłączeniu stosunkowo prostych cząsteczek, bo mm, czegoś takiego no można by sobie wyobrazić, na przykład taką, taki tutaj synton, czyli to mógłby być O C L, prawda? Czyli tutaj mielibyśmy też wówczas synton właśnie alkilowy i substytucja nukleofilowa mm, poprzez odpowiedni, mm, odpowiednią cząsteczkę alkoholu, prawda? Czyli widać, że to pokazuje nam możliwości syntetyczne, takie, które najprościej można zrealizować właśnie w tym e, przypadku. Następ, następna cząsteczka, ta, którą mieliśmy do przeanalizowania, to była druga taka.
Czyli cykloheksanol, amino z grupą aminową tutaj, proszę Państwa. Pierwsze to jest takie, przypominam, zamiana przy pomocy redukcji O H C N, prawda, czyli zredukowana amina i następnie rozłączenie, czyli F G I. Proste przekształcenie, które nie wymaga jakiejś specjalnie dłuższej w tej chwili analizy. I następnie znowu podobne jak poprzednie rozłączenie dwifunkcyjne, mianowicie to jest cyjanohydryna. Cyjanohydryna, czyli możemy odpowiednio o ten sposób to rozłączenie poprowadzić. I znowu tutaj mamy synton plus, w zasadzie możemy zaznaczyć dwa plusy, o, żeby było bardziej formalne, łatwiejsze do zrozumienia. A tutaj mamy minus i tutaj mamy O H E minus. I znowu synton do reagenta. I tutaj, jeżeli chcielibyśmy nazwy, to to będzie zero jeden, czyli będzie D jeden, a ten będzie D zero, dwa syntony donorowe. A tutaj będziemy mieli, znowu proszę Państwa, pytamy się, czyli to jest na pewno akceptorowy synton, ale teraz pytamy się, dobrze, w jaki sposób otrzymać tego typu reagent, tego typu e, gotowy układ reakcyjny. Mianowicie wiemy, że cyjanohydryny to otrzymujemy w reakcji aldehydów i e, ketonów, czyli addycja odpowiednio do e, układu e, karbonylowego.
Plus H C N i widzimy, że tutaj to przedwcześnie zrobiliśmy sobie takie rozłączenie. Dobra, możemy nawet zostawić to tutaj. Niech ono będzie. Niech ono będzie, tylko zmienię je na coś takiego. O. O nieco inaczej musimy to formalnie zaznaczyć, tak? Czyli tutaj też tylko jeden plus, tak? Bo cyjanohydryny powstają w reakcji cyjanowodoru z grupą karbonylową. Tak, i tutaj mamy o coś takiego. I produktem będzie odpowiednio cyjanohydryna, czyli target molecule. Czyli D jeden plus widzimy, że to odpowiednio ten reagent decyduje o tym, o synton do reagenta. A reagent z powrotem taki, że mamy tutaj synton, akceptor, tak, czyli to jest akceptor jeden, zero jeden. Akceptor jeden, akceptor jeden po dołożeniu tej grupy karbonylowej. Czyli to jest drugie rozłączenie też tej grupy. Widzimy, że bardzo proste cząsteczki, proszę Państwa, jeżeli chcemy formalnie poddać takim analizie, to one wcale w tak prosty sposób nie udaje nam się tego zapisać, mimo że układ jest bardzo, bardzo prosty do analizy. I kolejna cząsteczka, ta, o której mówiliśmy. Tak, czyli to formalnie moglibyśmy te dwie reakcje, które zapisaliśmy, zapisać jako notacja rozłączeń karbonylowych. O, czyli to była notacja rozłączeń karbonylowych. I widzimy, że otrzymane produkty determinują to, że konieczne jest przekształcenie tego syntonu akceptorowego, taki, który zawiera ten właśnie atom tlenu, ten heteroatom, który nadaje odpowiednią selektywność i reaktywność odpowiednio atomowi tlenu. I następna cząsteczka, którą też chcieliśmy sobie tutaj przeanalizować, to jest taka. Tak.
N H dwa i grupa propylowa tutaj, tak. I znowu rozłączenie, tak, czyli rozłączamy w ten sposób, oczywiście z taką polaryzacją, czyli to możemy też zapisać jako proste w zasadzie przekształcenie F G I, czyli przekształcenie grupy funkcyjnej. Tak, tutaj jeszcze układ aromatyczny. Raz, dwa, trzy. N H dwa, C O O H. Proszę Państwa, teraz to, co jest jak gdyby dla nas najbardziej interesujące, czyli to było ten target molecule jeden. Tutaj w zasadzie mamy następną target molecule, o taką, prawda, czyli to będzie oczywiście synton jaki D donorowy zero, tak, a po uzupełnieniu wodorem będzie taki reagent, tak, czyli tu już w zasadzie po tej stronie reagent notujemy. Za chwileczkę możemy się zastanowić, jak, jak to można w prosty sposób otrzymać, tak. E, czyli to dajmy T M jeden. Mm. I w zasadzie znowu to jest reaktywność w obrębie grupy, w obrębie związku aromatycznego. Widzimy, że grupy N H dwa, one trudno ulegają wprowadzaniu do e, związków aromatycznych jako takie same w sobie, ale stosunkowo łatwo jest zamienić to na grupę nitrową, tak, czyli możemy znowu coś takiego napisać. O H, N O dwa, czyli to jest proste F G I, redukcja znowu, poprzez redukcję jest możliwe to osiągnięcie tego, czyli przekształcenie przez redukcję do tej cząsteczki. I tutaj będzie znowu raz, dwa, trzy, e, propoksy, taka grupa. I teraz zastanówmy się, w jakie odpowiednie e, miejsca. No, oczywiście tutaj pomyliliśmy się, sorry, bo to nie było w tym miejscu, tylko to miałem mieć tutaj, w tym położeniu. O, w tym położeniu miałem mieć tą cząsteczkę. O, w tym położeniu miała być ta cząsteczka. O, bo teraz po to to przeprowadzałem. O, o H, tak, czyli tutaj, żeby było w położeniu para i teraz widzimy, że co, jeżeli zastanawiamy się nad skierowującym wpływem podstawników w związku aromatycznym, to widzimy, że mamy grupę karboksylową, tak, i grupę nitrową w położeniu meta i grupa karboksylowa elegancko wprowadza nam podstawnik w położenie meta, czyli kieruje położenie, dezaktywuje związek aromatyczny, pierścień aromatyczny i kieruje podstawnik w położenie meta, czyli możemy ją w tej chwili tutaj oderwać. Tak, no i ja bym musiał tutaj już troszeczkę teraz zmazać tą górę, tak, bo brakuje mi miejsca. O, brakuje mi miejsca, czyli to zmażmy też, żeby wykorzystać do samej góry tą tablicę. Czyli będziemy mieli o tego typu O H. Oczywiście tu jeżeli narysujemy polaryzację, to ona będzie w tym kierunku, czyli tu będzie plus, tu będzie minus. Ten będzie akceptor alkil. Przepraszam, co ja mówię? Donor aryl, donor aryl. E, natomiast tutaj będzie, proszę Państwa, jaki synton, jaka numeracja, o tym za chwileczkę sobie powiemy. Tutaj będzie zero jeden, akceptor jeden. Za chwileczkę powiemy, czemu akceptor jeden, ale na razie skupmy się tylko na takim, czyli to są dwa syntony. I znowu synton do reagenta, czyli odpowiedni kwas karboksylowy O trzy plus mieszanina nitrująca H N O trzy, H dwa S O cztery i daje mi target molecule. E, przypuśćmy, że to będzie T M, e, przepraszam, tutaj T M dwa. T M dwa.
I proszę Państwa, tak, tutaj jeszcze ten oczywiście musi być opropoksy. I oczywiście możemy tutaj y, przerwać, zerwać to wiązanie, mianowicie w jaki sposób synteza Williamsona, czyli w ten sposób. Ojej, trochę za mało tu mam miejsca. O H, raz, dwa, trzy, O minus, raz, dwa, raz, dwa, trzy, tak, plus i tu będziemy mieli donor zero plus akceptor alkil i znowu tu będziemy mieli synton do reagenta, synton do reagenta i odpowiednio synteza Williamsona O H raz, dwa, trzy, tak, na przykład X, gdzie X na przykład będzie chlor, brom, et cetera w środowisku zasadowym B minus da mi produkt target e, molecule, które to było, tutaj nie ma target molecule trzy, target molecule trzy. Czyli w ten sposób rozpisaliśmy syntezy tej, tej połowy tego związku. Teraz zastanówmy się kwas parahydroksybenzoesowy, kwas parahydroksybenzoesowy. W jaki sposób można by go syntezować? Najłatwiej go oczywiście kupić, on powinien jest stosunkowo łatwo dostępny. Jeżeli teraz wpływ skierowujący podstawników przeanalizujemy, to możemy zrobić taki trik, że tu na przykład zamienimy tą grupę karboksylową na grupę chlorometylową, albo e, nawet Toluen, który następnie poddamy jakiejś reakcji takiej, żeby w położeniu, żeby w położeniu mm, para otrzymać na przykład jakiś produkt podstawienia, ale nie możemy grupę hydroksylową, prawda? Dlaczego? Dlatego, że wprowadzanie bezpośrednio grupy hydroksylowej byłoby substytucją nukleofilową, która wcale nie idzie tak łatwo, prawda? Czyli można z kolei w drugą stronę, czyli z fenolu wychodząc, na przykład otrzymać produkt metylowania albo chlorometylowania, tak jak mówiliśmy sobie, czyli widzimy, że takie proste cząsteczki też wcale nie zawsze są tak łatwo do otrzymania. Czyli to marzymy. I została nam jeszcze ta cząsteczka do rozdziału. Możemy to w ten sposób rozdzielić po prostu tak, gdzie tu będziemy mieli o minus, tak, czyli będzie O H raz, dwa plus N minus, czyli tu będzie akceptor zero, jeden, dwa, akceptor dwa plus donor zero, synton do reagentów. I proszę spojrzeć, jaki tutaj robimy trik, czyli oksiran wykorzystujemy jako reagent zero, jeden, dwa i substytucja nukleofila w tym położeniu O daje nam taki układ podstawiony, czyli tutaj jako O tenże to będzie tym naszym nukleofilem, odpowiednio amina, dietyloamina i otrzymujemy jako produkt T N jeden. No i to oczywiście również nie jest kluczem podobne rozłączenie. Zważmy to.
Tak, została nam jeszcze jedna cząsteczka do rozdzielenia, to jest taka. Raz, dwa, trzy, O H. I widzimy znowu, że bardzo podobny podział, czyli w tym położeniu znowu nukleofilowa cząsteczka, czyli tu będzie minus, tu będzie plus, tak, widzimy O H plus minus, czyli to będzie donor alkil, akceptor zero, jeden, akceptor dwa i synton do reagenta wodór odpowiedni oksiran, tak, minus i produkt reakcji, czyli to będzie reakcja Friedla-Craftsa, prawda, czyli oksiran, czyli analog, można powiedzieć, zbliżony do grupy karbonylowej, czyli coś zbliżonego do acylowania Friedla-Craftsa, prawda, F C. Musielibyśmy poszukać w odpowiedniej bazie danych, jakie byłyby konieczne warunki dla takiej reakcji i tutaj jest target molecule, to było chyba jeden. I w ten sposób mamy ten produkt. Czyli to są rozwiązania tych e, zadań, które mieliśmy przemyśleć. Ciekawe, komu się udało to elegancko mm, otrzymać, zrealizować tego typu e, syntezy. Tak, popatrzmy jeszcze tutaj. Tak, jeszcze na chwileczkę zatrzymajmy. To są rozwiązania.